Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego miliony ludzi na świecie harują od rana do nocy, a mimo to wciąż nie mają nic? Czemu ludzie pracujący po 12, 14 godzin dziennie ledwo wiążą koniec z końcem, podczas gdy ci, którzy siedzą w biurach albo inwestują swoje pieniądze, dorabiają się fortun? I teraz najważniejsze pytanie. Jeśli ciężka praca naprawdę popłaca, to dlaczego najciężej pracujący ludzie wciąż są biedni? Dzisiaj rozwalę na kawałki największy mit, który wpojono ci od dziecka. Tylko ciężką pracą możesz coś osiągnąć. To jedno z największych kłamstw, jakie wmawia się ludziom, żeby... No właśnie. Po co? Kto na tym zyskuje? Posłuchaj uważnie, bo ten film może otworzyć ci oczy. Większość ludzi myśli, że jeśli będą ciężko pracować, to w końcu osiągną sukces. Że ktoś to zauważy, doceni, da im podwyżkę, awans, lepsze życie. Ale prawda jest inna. Dla systemu jesteś produktem jednorazowym. Zastanów się, czy podczas swojej pracy zużywasz swoje ciało? Twoje nogi, ręce, oczy, serce, płuca? Czy po latach pracy odczuwasz jej skutki na swoim zdrowiu? Oczywiście, że tak, to logiczne. Jeśli codziennie podnosisz ciężkie rzeczy, to po kilku latach rozwalisz sobie kręgosłup. Jeśli stoisz przez 8-10 godzin dziennie, dostaniesz żylaków. Jeśli masz stresującą pracę, to twoja psychika dostanie w kość. I teraz kluczowe pytanie. Kto za to zapłaci? Pracodawca? Państwo? Nie. Ty. Z własnej kieszeni. I tutaj pojawia się największa niesprawiedliwość. Bo gdybyś wynajął sobie samochód, to w cenę najmu wliczona jest eksploatacja. Jeśli coś się zużyje, to płaci właściciel. Ale jeśli zużywasz siebie, to nagle nikogo to nie obchodzi. I to jest pierwszy powód, dla którego ciężka praca sama w sobie nie popłaca. Znasz to uczucie. Pracujesz, zarabiasz, starasz się coś odłożyć, ale jakoś tak zawsze się składa, że pod koniec miesiąca nic nie zostaje? To nie przypadek. System został stworzony tak, żebyś był całkowicie uzależniony od pracy. Pracujesz za minimalną krajową albo niewiele więcej. Z tych pieniędzy musisz zapłacić podatki, rachunki, jedzenie, dojazdy. A co jeśli chcesz mieszkać na swoim? Kredyt na 30 lat. I co się dzieje, kiedy stracisz pracę? Długi rosną, odsetki lecą, a ty musisz jak najszybciej znaleźć kolejną robotę. I tak system cię trzyma. Bo jeśli nie masz oszczędności, nie masz wyboru. I teraz najlepsze. Kiedyś jedna pensja wystarczała na utrzymanie całej rodziny. Dziś dwie osoby pracujące na pełen etat ledwo dają radę. Czy to nie dziwne? Więc jeszcze raz. Czy naprawdę ciężka praca się opłaca? Nie, jeśli grasz według zasad systemu. Teraz pewnie myślisz, no dobra, ale co w takim razie mam zrobić? Jak się wyrwać z tego błędnego koła? Posłuchaj uważnie. Pracuj mądrze, a nie ciężko.
Zamiast harować po 12 godzin dziennie, zacznij myśleć, jak zwiększyć swoją wartość na rynku. Jeśli masz wybór między pracą za 20 zł na godzinę, a nauką nowych umiejętności, które pozwolą ci zarabiać więcej, wybieraj to drugie. Dzisiaj, dzięki internetowi, możesz nauczyć się programowania, marketingu, inwestowania zupełnie za darmo. Czas to twój największy zasób. Twórz pasywne źródła dochodu. Praca na etacie to wymiana czasu na pieniądze. Ale co jeśli mógłbyś zarabiać, nawet kiedy śpisz? Nie mówię, że od razu masz rzucać pracę, ale pomyśl o inwestowaniu, budowaniu własnej marki, tworzeniu czegoś, co działa nawet wtedy, kiedy nie pracujesz. To może być cokolwiek. Kursy online, kanał na YouTubie, sklep internetowy, nieruchomości. Jeśli nie zaczniesz myśleć w ten sposób, to za 20 do 30 lat będziesz wciąż w tym samym miejscu. Zastanów się przez chwilę. Co by się stało, gdybyś jutro przestał chodzić do pracy? Czy firma upadłaby bez ciebie? Czy szef błagałby cię na kolanach, żebyś wrócił? Czy świat się zatrzymał? Nie. Znajdą kogoś innego. Tak samo jak znaleźli ciebie. Dla systemu jesteś tylko trybikiem w maszynie, który można wymienić w każdej chwili. A jeśli się zużyjesz? Jeśli zachorujesz, wypalisz się, nie będziesz już w stanie pracować? To twój problem. Może dostaniesz odprawę, może parę miesięcy zasiłku, a potem? Nikogo to nie obchodzi. I teraz kluczowa myśl. Jeśli dla nich jesteś wymiennym pracownikiem, to czemu ty traktujesz swoją pracę jak coś, od czego zależy całe twoje życie? Pomyśl o tym. Zamiast oddawać się w pełni firmie, zacznij inwestować w siebie, w swoje umiejętności, swoją przyszłość, swoje pasywne źródła dochodu. Więc przestań być pionkiem w grze, w której nie masz żadnej kontroli. Masz tylko jedno życie, więc zacznij je rozgrywać na swoich zasadach. Więc jak to jest? Czy ciężka praca naprawdę popłaca? Jeśli harujesz od rana do nocy, nie dbasz o swoje zdrowie i wierzysz, że system kiedyś cię wynagrodzi, to niestety, ale nie. Ale jeśli zaczniesz pracować mądrze, inwestować w siebie i tworzyć dochody niezależne od etatu, to w końcu osiągniesz wolność finansową. I pamiętaj, nikt nie da ci wolności. Musisz ją wziąć sam. Teraz mam do ciebie pytanie. Co zrobisz z tą wiedzą? Jeśli ten film otworzył ci oczy, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu swoje przemyślenia i koniecznie zasubskrybuj kanał, bo w kolejnych odcinkach zdradzę ci jeszcze więcej sposobów na to, jak uciec z tego systemu i zacząć żyć na własnych zasadach. Dzięki, że byłeś i do zobaczenia w następnym filmie.